Cześć, jak poczuć obecność Bożą? Co nam może tą obecność Bożą przybliżyć? Dla mnie osobiście ogromnie ważnym kanałem, możesz się domyślać, jest natura, piękno przyrody. Jej bliskość sprawia, że czuję Boga naprawdę blisko. Ale dzisiejsza Ewangelia dodaje nam jeden bardzo kluczowy element, kanał, za pomocą którego ta obecność Boża jest naprawdę, naprawdę bardzo blisko nas. Jest to ten moment obecności drugiego człowieka. A szczególnie, na co się powołuje Jezus, jest to obecność proroka. Jezus pokazuje przykłady, w których to, że w słowach proroka, w jego czynach, w jego zachowaniu, w jego obecności było coś takiego, co przywoływało ludziom obecność Bożą. I to doświadczenie może być nawet ponadreligijne. W tym sensie można powiedzieć, że królowa z innego kraju, z innej religii przybywa, żeby właśnie tą obecność Bożą poczuć, być nią, zobaczyć. Coś w tych słowach, coś w tej jest, co człowieka urzeka i człowiek chce być blisko. No właśnie, ale Jezus, który jest i prorokiem, i więcej niż prorok, gdyż On przynosi nam obecność Bożą po prostu w samym sobie, gdyż jest i człowiekiem, i Bogiem, i poprzez inkarnację pokazuje nam po prostu tak blisko obecność Bożą, jak to tylko możliwe w sobie samym. Czyli mamy do niej po prostu na wyciągnięcie ręki, na dotyk. Tu jest Bóg. Tu jest coś, co było tak trudne do pokazania, ale teraz się to udaje, teraz jest. A ludzie jednocześnie się na to zamykają. Zamykają się na obecność Boga. I to dotyka bardzo mocno Jezusa i bardzo mocno przeżywa to odrzucenie Boga w nim. Więc w związku z tym, do czego dzisiaj ta Ewangelia może nas zachęcać? Bo wydaje mi się, że nadal drugi człowiek przynosi nam obecność swoją, obecność Bożą, pokazuje nam Boga. Czy potrafimy w nim dostrzec? To jest właśnie pytanie. Wydaje mi się, że dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do poszukiwania obecności Bożej właśnie w kontakcie z drugim człowiekiem. Cześć.